Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym materiale szkoleniowym na temat marketingu internetowego. W tej lekcji pokażę Ci korzyści, jakie niosą ze sobą działania SEO. SEO to nic innego jak działania marketingowe, które polegają na tym, by dostosować Twoją stronę internetową, by ta pojawiała się wysoko w wynikach wyszukiwania. Czyli na przykład ktoś wpisuje w przeglądarkę internetową księgowa Lublin, bo chce skorzystać z usług takiej ekspertki w Lublinie. I teraz Twoim zadaniem będzie zamieszczenie, optymalizacja treści na Twojej stronie w taki sposób, by po wpisaniu przez klienta takiej frazy Twoja strona pojawiła się wysoko, czyli na przykład na pierwszym bądź drugim miejscu. To zwiększa szansę na to, że klient faktycznie kliknie w Twoją stronę, no i w ten sposób Ty pozyskasz ruch na stronie, ale i szansę na zdobycie klienta. W związku z czym wydaje się, że SEO tak naprawdę przekłada się tylko na to, że mamy większy ruch na stronie. Jednak nie do końca tak jest. Teraz przedstawię Ci kilka innych korzyści, które niesie ze sobą SEO. Przede wszystkim wzrost widoczności strony w wynikach wyszukiwania. To przekłada się na zwiększenie liczby osób odwiedzających stronę, jak i dotarcie do potencjalnych klientów. Jeśli faktycznie na naszej stronie pojawia się coraz więcej klientów, coraz więcej osób, które czytają na przykład bloga, coraz więcej osób, które zaglądają w ofertę, to tak naprawdę zwiększamy swoje szanse na faktyczną sprzedaż. Więc to przekłada się na zwiększenie zysków naszego przedsiębiorstwa, ponieważ tak naprawdę działania SEO nie są drogie, jeśli sami nauczymy się to robić, bądź zlecimy to prawdziwemu fachowcowi, który zna się na rzeczy, ponieważ w ten sposób jeden koszt może przełożyć się na zwiększenie ruchu na naszej stronie w ciągu 2 czy 3 miesięcy, a to może się przełożyć na kilku, nawet do kilkunastu nowych klientów miesięcznie. To oczywiście sprawi, że nie tylko koszty SEO się zwrócą, ale również przekroczą jakby koszta ogółem, więc będziesz miał zwiększone zyski przedsiębiorstwa. Jeśli więcej klientów wchodzi na Twoją stronę i więcej klientów masz w biznesie, no to Twój biznes wzrasta. Oczywiście dodatkowo im więcej Twoich materiałów pojawia się wysoko w wynikach wyszukiwania, tym większa rozpoznawalność Twojej marki, również jakby ta rozpoznawalność rośnie. Dodatkowo w ten sposób budujesz zaufanie marki w sieci, zdobywasz przewagę nad konkurencją, budujesz wizerunek eksperta, ponieważ jeśli Twoje materiały na blogu, Twoje wpisy na blogu pojawiają się wysoko, wysoko w wynikach wyszukiwania, to coraz więcej osób na nie wchodzi. A jeśli na nie coraz więcej osób wchodzi, to coraz więcej osób wie, że Ty zajmujesz się danym tematem. A to oczywiście buduje Ciebie w ich oczach jako eksperta, co oczywiście przekłada również się na wyższą sprzedaż. Kolejna sprawa, zwiększenie liczby naturalnych linków, które kierują do Twojej strony. Długofalowe pozyskiwanie klientów, ponieważ działania SEO wprowadzone dziś na strony tak naprawdę przekładają się dopiero na faktyczne działania dopiero za kilka miesięcy. Więc to tak naprawdę dopiero za jakiś czas zauważysz, że ilość tych klientów wzrasta. Kolejna sprawa to elastyczne koszty pozyskiwania potencjalnych klientów, bo tutaj nauczenie się działań SEO wymaga od Ciebie niedużego nakładu czasowego, jak i niedużego nakładu finansowego, ale oczywiście możesz to wszystko dostosować do Twoich możliwości. Czyli na przykład nauczysz się pisać dobrze zoptymalizowane teksty na bloga i tych tekstów możesz w ciągu miesiąca napisać 1 albo 30. Jeżeli masz czas, no to możesz jakby przeznaczyć swój czas na to, żeby te teksty pisać, a to przełoży się na większą ilość potencjalnych klientów. Jeśli tego czasu jest mniej, to również możesz dopasować to do tego, ile tych klientów potrzebujesz. Dodatkowo za pośrednictwem dobrze dobranych fraz kluczowych możesz targetować geograficznie. Czyli jeśli ktoś potrzebuje usługi dietetyka i mieszka w Warszawie, to ty, pozycjonując się na stronę, na frazę dietetyk Warszawa, jesteś w stanie budować wizerunek eksperta właśnie w Warszawie i kierować reklamę, jeżeli będziesz wykorzystywał później Google Ads, do tego, żeby trafiać do klientów właśnie z Warszawy. Dodatkowo oczywiście działania SEO przekładają się na większą sprzedaż bezpośrednią w biznesie lokalnym. Pozycjonowanie samo w sobie na określone takie szerokie, na szerokie słowa, chodzi o słowa o największej konwersji, ma to sens nie tylko z punktu widzenia sprzedaży i budowania wizerunku eksperta, ale również jako swego rodzaju takie utrwalanie świadomości twojej marki w głowach klientów. Ponieważ jeśli ktoś kiedyś skupił się na pozycjonowaniu, na przykład była to Wirtualna Polska, no to do tej pory ten portal jest cały czas rozpoznawalny jako jedno z głównych mass mediów, gdzie możemy pozyskać jakieś informacje. Oczywiście pozycjonowanie jest to proces długofalowy. To nie jest tak, że płacisz dziś i dziś masz efekty. Jest to proces długotrwały, w związku z czym nawet działania, które podejmiesz dziś i zakończysz jutro, mogą przełożyć się na efekty, które zauważysz dopiero za 2 miesiące. A w przypadku reklamy na Facebooku, kiedy zrobisz ją dziś, no to reklama poistnieje sobie tam, powisi w internecie 2 dni i jej zasięgi się kończą. Więc SEO jest to strategia długofalowa. Podsumowując, działania SEO są świetne dla biznesu, jednak pod warunkiem, że są prowadzone w prawidłowy sposób i faktycznie wykonuje je ktoś, kto się na tym zna. Jeżeli obawiasz się i nie chcesz przepalić budżetu, to nie inwestuj w niesamowicie dobre, jakieś tam owocne oferty fachowców, którzy oferują ci optymalizację całej twojej strony z kilkoma podstronami za 300 zł. To się nie uda. Jeżeli chcesz podejść do tematu właściwie, Poczytaj, dowiedz się, na czym polega SEO, na czym polega optymalizacja i poradź się ludzi, którzy korzystali z usług agencji SEO. W ten sposób wybierz tę najlepszą.